Kurwa, straż leśna chyba.
Tak?
Stanął.
Jak coś, to ja spierdolę razu w las.
Luz. A my z rozpędu i rura. No i chuj jesteśmy w...
Daj do góry.
Ja to załatwię. Skitraj się tu i jeb motor, bo on ciebie mógł nie widzieć. I on będzie stał, my też nie wyjdzie tu. Gorzej jak po psy zadzwoni. Najlepsze jest to, że z dołu nie widać motorów tutaj. Chyba nie ma wyjścia, trzeba jechać. Tylko się zamienimy kaskami, bo ostatnio im spierdoliłem kask. Jadę, jadę, bo po psy zadzwoni.
Gdzie?
No jadę na dół, powiem, że sam jestem, nie? Jadę, bo się bawi telefonem, zadzwoni po psy i mamy pana, tak to chuj go może urobię. Jadę się poddam i chuj. Jadę się poddać, kur...
Poddajemy wojnę, żeby wygrać bitwę.
A co zrobię? On widział tylko mnie. Ale on stary zna mój motor, mój strój, wszystko, chłopie. Dobra, jak nie ma wyjścia, musimy jak najszybciej stąd.